Przyjaciele, ale jeszcze przed filmikiem chcę was zaprosić na mojego TikToka, ponieważ pojawi się tam TikTok ogólnie właśnie z calutkim refrenem z mojej nowej piosenki. Także nigdzie tego nie będzie, tylko i wyłącznie na TikToku i możecie nagrywać swoje TikToki do tego. Tu macie mojego TikToka, podłoga Palion, widzowie, wpadajcie na tego TikToka, podlinkuję wam w opisie i właśnie tam pojawi się ten TikTok z tą nutką. Nagrywajcie swoje TikToki do tego dźwięku, a ja zrobię reakcję na najlepsze TikToki, które wy właśnie nagracie. Także obserwujcie mnie na TikToku i lecimy! Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć. Ale moi przyjaciele, witam serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy reagować na moje stare filmy. Na małego palionika, młodego takiego dzieciaczka, widzowie. Prawda, nadal jestem dzieckiem, ale troszkę już bardziej wyrośniętym. Widzowie, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, 29 kwietnia rozwalamy YouTube'a, jak zawsze, bo będzie nowa nuta, na którą zapraszam serdecznie każdego, dokładnie. Przygotowałem dla was parę filmików moich starych, także mam nadzieję, że będzie śmiesznie. Nie mam pojęcia, co tam było, bo tego totalnie nie pamiętam, więc nie mam pojęcia, czego tam się będę wstydził, ale zobaczymy. Dobrze, będziemy w taki sposób, widzowie, to oglądać. Jest to filmik pod tytułem Bita śmietania plus wyzwania challenge. Ło. Ło. <laughs> XD. To jest filmik w ogóle z moją dawną przyjaciółką. Dobra, sprawdźmy. Jestem ciekaw, co tam będzie się działo. O kurde, dobra, dobra. Nie, zaczynać. Okej, ja w ogóle mam chyba przyspieszone tempo. Nie, to nie jest przyspieszone. <laughs> Co się tu zwala? Tak się film zaczyna, widzowie, wiecie?
Nie było plastikowych talerzyków, także jak widzicie, będziemy nakładać na to.
O, jeszcze nawalone efektów.
Jakoś sobie poradzimy.
A, nakładać na papier będziemy bitą śmietanę.
I tym razem nie będzie pytań, ale będą wyzwania.
Z liścia będą dostawać?
Także no lecimy z pierwszym wyzwaniem.
Jezu, ja nie pamiętam.
I oczywiście jak ktoś nie zrobi tego wyzwania, to dostanie bitą śmietaną w łeb.
To oczywiście teraz Paweł możemy.
Bita śmietana w łeb, okej. Coś pięknego, naprawdę. Ale to są czasy, widzowie.
Także pierwsze wyzwanie będę
Szczerze w ogóle te wszystkie filmy. No wiadomo, że będę się tam wstydził rzeczy, bo no byłem dzieckiem, każdy jak był dzieckiem robi dziwne rzeczy. Ale wszystko to tak naprawdę jest sentyment i początek tego wielkiego kanału tak naprawdę, widzowie. Zacznijmy, no, oglądajmy dalej.
szalone. Basenu po skarpetki. Oczywiście musimy mieć te skarpetki.
Wow! Wow! Wejdź do basenu po skarpetki, niemożliwe! Niemożliwe.
Tylko mi także wykonaj ją.
Pokaż.
No fastem.
Gdzie jest woda?
Ponieważ odcinek będzie dłuższy i się będzie dłużej renderował.
<laughs> Wody jeszcze nie było w basenie, tak.
O nie, proszę państwa, czy ona to zrobi?
No ale challenge, widzowie! <laughs> W skarpetkach do basenu, to w ogóle...
Jak... Możesz tego nie zrobić jeszcze, to jest jeszcze bitą śmietanie.
To jest marnotrawstwo skarpetek, widzowie.
Proszę państwa, czy ona to zrobi? Czy ona to zrobi?
Bita śmietana jako mikrofon.
Proszę państwa.
Ola, mam to zrobić.
Proszę państwa.
Masz jakieś skarpetki?
Tak.
No miałem buty, takie typowe halówki.
Dobra, wbijaj. Jak nie wbijesz, to bitą śmietaną w łeb dostaniesz.
3, 2, 1.
No dawaj.
Także proszę państwa.
Niesamowite, naprawdę widzowie, niesamowite, co tu się wydarzyło. Co, a, czyli Kinga nie dostaje właśnie bitą śmietaną. Co ja miałem zrobić?
A teraz ja ci powiem, że masz trafić w górny lewy.
No mów.
A, mam trafić w okienko.
A pokaż, jak to wygląda.
Górny lewy.
Proszę państwa, to jest nasze stanowisko, które musimy normalnie Także kładziemy piłkę, Robert Lewandowski już się szykuje.
W okienko tak zwane, okej, prawe okno. Prawe okno. No dobra, Palion, pokaż, ja byłem piłkarzykiem. <laughs> Sprawdźmy, sprawdźmy.
I już także ogólnie jest ciemno, także oświetlenie nie jest zbyt dobre.
Ja ostatnio w piłkę grałem, no, pokaż palion swoją, jaka piłka w ogóle rozwalona.
Także pierwszy dolny róg prawy leci.
No, dawaj.
Prawy?
Prawy.
Górny.
Aha, okej, czyli... No walnęło mi się, dobra, ale czy ja dostanę bitą?
No to teraz lewy.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Lewy dolny.
O kurde, no Palion żeś to zrobił perfekcyjnie, lewy dolny.
Teraz jest prawy.
Tak jest, idealnie. Ja jestem z siebie dumny.
Ziemu hard. Prawy górny. Aha, prawy górny, ja tu lewy górny.
A, ale lewy jest, ale lewy, no...
Także i prawy górny.
Ładny strzał, ale nie było tak źle. Co teraz? Prawy O kurde, czekaj. Niesamowite. Dobra, ktoś dostaje tą śmietaną w ogóle na tym filmie, czy nie? Tu jest ten moment kulminacyjny.
Czekaj, bo ja nie trafię.
Obydwoje nawzajem sobie dajemy bitą
3, 2.
2, 1.
śmietaną. Okej, dobra, przejdźmy do następnego filmu. A, mamy tu filmik pod tytułem Ice and Salt Challenge. Wyżera mi skórę XD. Oj, tu nawet moja siostra będzie, widzowie. Nie wiem, czy wiecie, jaka jest reakcja, ale jak dacie sobie sól i następnie dacie lód i na przykład no tak przytrzymacie, o to wam tak strasznie zaczyna piec skóra. No taka reakcja chemiczna. Dobra, sprawdźmy. Wow! Nie mogę się doczekać tego odcinka.
Dobra, znowu one, tak.
Niesamowite. Kurde, jakie dzieciaki.
Piszcie, czy chcecie dalej z nimi, bo już nie wiem. Ja już się też sam zastanawiam, po co to.
No paręnaście, nie chce mi się teraz liczyć.
Challenge oczywiście kolejny. Jak widzicie, mamy tutaj lód.
<laughs> Dobra, mamy lód. Dobra, pokażmy, kiedy my to robimy.
Okej.
Nie chwalcie się, że macie sól na ręce.
Nie bądź taki
Okej, czy mamy... Zaraz sobie damy lód i kto dłużej wytrzyma, rozumiem, tak?
O, już mi piecze. Ja.
Super challenge, naprawdę, ale kiedyś były takie czasy, kiedyś się takie challenge robiło, nie?
Ej, nie, to nie no czekajcie. Dobra, 3, 2, 1, ciśniemy z tym koksem. To duży. A ja mam najwięcej soli.
Challenge. Ale ja mam chude ręce. Ja teraz w ogóle mam znowu, znaczy, nie mam bez przesady, ale... Trzeba znowu na siłkę iść, widzowie. Troszkę się opuściłem w siłowni, bo non stop pracuję tak naprawdę.
Także powracamy właśnie po małej przerwie.
O, powracamy.
Musieliśmy trochę zmoczyć ręce, bez skojarzeń oczywiście, tylko ja trochę pieczą nas ręce, no fakt.
<laughs> Jak ja byłem taki pyrtek. Taki pyrtek! Dobra, czyli nie wiem, kto wygrał w sumie, nieważne. Ale sprawdźmy na samym...
Nie radzę tego chyba nie robić.
O kurde, to co to?
Już zrobiłeś tą dziurę.
O.
O, ale poszło.
Ale pękło.
Tu jest dziurka, patrz.
Ekstra.
Co robi rozwalanie telefonów w filmie Ice and
O, ale poszło.
Ale pękło.
Salt Challenge?
Tu jest... No naprawdę.
O co tutaj chodzi?
Będziemy...
Niesamowite, widzowie!
Kurde, patrz, tam czekajcie chwilę.
Zresztą tej wody praktycznie tam nie było.
Ja bym mogła to do lustra pokazać nas. Czekaj.
Ja to podniosę?
Kurna. No nie, weź nie pokazuj się, weź ten, patrz na mnie ty.
Boże, co to za film jest, widzowie? Co ja będę tak stał?
Widzicie, ja tu youtuber i ten,
Czekaj, muszę wejść do tego gdzieś przeżyłam.
Super film, Palion. <laughs>
przynajmniej już ja nie ma tak, że nie jest.
Jezus.
O, o, o.
Wow, Dobra, także
Oj, bardzo fajny filmik. Bardzo fajny filmik, sprawdźmy dalej. Widzowie, jest to vlog, info, czas zacząć wakacje. W tym filmie będzie moje świadectwo, sprawdźmy, jakie mam oceny.
oczywiście to tutaj jakby dla was.
Nie mogę się doczekać.
Jedna osoba się pytała tam, żebym pokazał świadectwo, to mogę wam tutaj pokazać, tylko że pewnie nie wyostrzy.
Patrz, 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 czekaj.
Niestety, ale to mniejsza o to.
Błagam, jak to? No nie, no jak to mniejsza o to? Palion, pokaż swoje świadectwo, pochwal się. Okej, język polski dostateczny. Język angielski bardzo dobry. Znaczy, to było gimnazjum wtedy. A teraz byłem w technikum i w technikum już mi się nie chciało uczyć, także miałem tragiczne oceny. Ale ogólnie, gdybym się uczył, bym miał to bardzo dobre oceny, bo patrzcie, co mamy tutaj. Mamy język niemiecki dobry, muzyka. Palion, ty muzyka. <laughs> To dlatego zostałem raperem. Nie no, nie jestem raperem, widzowie, dla beki robię nuty. Muzyka bardzo dobry, super. Plastyka celujący. Byłem utalentowany w wielu dziedzinach. <laughs> Tam jest historia, nienawidziłem historii, chyba dostateczny. A dopuszczający z czego mamy? Z chemii i fizyki, nienawidziłem tego. Dobra, sprawdźmy, co mamy dalej. Co ty tam mówisz, Palion?
No nie jest fajnie oczywiście, ponieważ nie chciało mi się uczyć, oczywiście filmy dla was, bo ja wolałem bardziej kręcić, to lubi
No, powiem ci, mały Palionie, że to był dobry ruch z twojej strony. Zamiast uczyć się kręcić filmy. Co prawda nie mówię, żebyście wy tak robili, ale no mi się to powiodło akurat. Także no, jestem dumny z małego Paliona.
się uczyć, także przeczytam wam moje oceny. Na przykład język polski dostateczny, język angielski maltański, możecie kanale.
A, dobra, będę czytał teraz oceny, super. Co będzie w tym filmie, czy ja będę tak stał?
Czekajcie, musicie otworzyć wrota i wam pokażę, widzicie, kurde, normalnie śląski mi się włącza język.
Wow! Yeah. Pokorze, kurde. <laughs>
Prawie jednej chmurki nie ma, także naprawdę pogoda jest spoko. Nie wiem, ile stopni niestety jest, ale ogólnie no pogoda, spocić się można bardzo.
Niesamowity vlog, Palion. Niesamowity.
Także oczywiście dziękuję za oglądanie tego bardzo, bardzo krótkiego vloga.
Nie mogę, widzowie, to takie czasy piękne.
Oczywiście zostaw
Zapytaj Paliona Q&A, 2,5 tysiąca widzów, widzowie. Widzicie, od czego ja zaczynałem? 2,5 tysiąca widzów. Moja przygoda na YouTube. To już trzecie Q&A, sprawdźmy.
Widz pyta, jak ma na imię twój kot?
Jaka koszulka, jakie łapki, jakie łapki.
No mój kot ma na imię Rynek, akurat dlatego tak,
Kurde, ja wyglądam jak stary dziadek przy tym Palionie. Tym.
ale po prostu byłem na Mazurach i tam jest
A opowiadam, skąd rynek się wziął, mój kotek, nieważne, to jest mało istotne.
pytanie, jak rozpoczęła się twoja przygoda na YouTube?
O, słuchajmy widzowie, jak rozpoczęła się moja przygoda na YouTubie.
Przygoda się rozpoczęła tak, po prostu oglądałem youtuberów już od małego, no nie wiem ile tam jak 10 lat może.
Oglądałem youtuberów małego, to jest prawda. Ja...
Minecraft oczywiście
<laughs> Od 10 lat! Tak, jak miałem 4 lata, zacząłem youtuberów oglądać. Ale kłamczuszek mały. A ty, kłamczuszku.
oglądałem wtedy. No i spodobało mi się to i potem po 3 latach jakoś tak
A, założyłem kanał, super, dawaj kolejne pytanie.
z siostrą już.
Kurde.
Nie ma tego na YouTubie, ale no cóż, no już usunąłem ten kanał dawno. No i przechodzimy już do kolejnego pytania.
O!
Oski66 pyta. Lubisz placki? No oczywiście, że lubię placki, różne ziemniaczane lubię, lubię masło, też lubię masło.
Lubisz placki, Jezus. Dlaczego tak się mówiło? Masło lubię, Jezus, błagam.
A ładne? No nie wiem, no sami możecie <laughs> ocenić,
Czekaj, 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 co to było? Czy ja jestem ładny? Chyba przystojny jak już. <laughs> Kurde, ładny.
Nie umiem aż tak. A ładny, no nie wiem, no sami możecie, ponieważ chyba głupim nie jestem, a uczyć się i tak
Czekaj, czekaj. A, <laughs> chyba głupi nie jestem, pewnie, że jestem głupi.
za bardzo ten, nie umiem aż tak.
Oczywiście, że tak.
A ładny, no nie wiem, no sami możecie <laughs> ocenić, także no nie mam odpowiedzi na to pytanie.
Jestem walnięty. Grzesiek Chips. Super, nie dość, że sobie mówiłem, że jestem ładny.
Dobra, mniejsza o to.
Znaczy nie, mówiłem, że ocencie.
Mój mikrofon jest to Gitra.
To okej.
Bumba spyta. Pozdrawiam cię oczywiście, Patryku. Czy znasz Dawida Kochanka? No pewnie, że znam. Chodziłem
Okay. Dave, nie mogę. Nie mogę, Boże.
żeby przyjechać tutaj do mnie ogólnie. Mieszkam w Siemianowicach. Ulicy nie podam. No znajdźcie mnie, <laughs> o, znajdźcie mnie.
Oła, jestem w Siemianowicach, znajdźcie mnie.
Portalek pyta.
Najgorsze, co mogę powiedzieć.
Kochasz nagrywać gry na YouTube, czy lubisz? No pewnie, że oczywiście.
Kocham, uwielbiam. Kocham! Coś następnego, co? Co to jest? Vlog information.
O jest, kto tak puka?
O, z moim kumplem, Skarabeuszem. Mati, pozdro.
Te, co ty robisz?
Palion!
Czemu ty mi przed ryjem zamykasz okno? My
Ryjem.
Co ty tu robisz?
tu kurde musimy szybko vloga nagrywać,
Jak ja się wyrażam.
Jakiego vloga?
bo nie było odcinka w ogóle! Rozumiesz?
A no racja.
Ja już, widzowie, ja już wtedy, <laughs> jak byłem mały, rozumiałem, że to jest jakiś, to jest głupi film totalnie.
Tak długo.
Cringe'owy. Ja już wtedy to wiedziałem. Kurde, piękne!
Także witam!
Niesamowite. O, rozwaliłem lampę wtedy w ogóle, tak wam powiem.
Ona zginęła.
Dobra, chyba nie puszczałem tego filmiku, bo to jest chyba jakaś muzyka z prawami autorskimi. Ale widzieliśmy początek i był super. O jasny gwint, co ja odpaliłem? Special na 2000 widzów. Twerk! Nie, nie mogę wam z muzyką puścić. Nie mogę wam z muzyką. Subskrybenci 2000. Dzięki! Sprawdźmy. Jesteście najlepsi. A teraz poproszę o muzę. Uwaga! Uwaga! 3, 2, 1, 0. O jasny gwint. Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie no, błagam. No ja muszę wam to wrzucić, no nie mogę, że nie. No nie no, przecież jestem... Jasny gwint, to leci dalej? <laughs> Młody, co ty robisz? Dobra, każde dziecko jest dziwne, naprawdę widzowie. Każde dziecko jest dziwne. Kurde, zmieniło mi to głowę trochę. Przyjaciele, mi na dzisiaj wystarczy młodego Paliona. Chcecie kolejny odcinek z reakcji na stare filmy? Nie ma problemu, wiecie, ile tych filmów jest? Niesamowicie dużo, na niesamowicie dużą ilość odcinków. Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach. Love you guys i pozdro!